Hej siemanko, z tej strony Kondi, a to jest kolejny odcinek z serii z Rafta. Jest to już bodajże dwudziesty szósty odcinek właśnie oto z tej serii, którą bardzo lubicie. Więc mam nadzieję, że ten odcinek również y, będzie wam się podobał. Zostawicie lajka, subskrypcję, dzwoneczek. No i będziemy mogli się widzieć w następnych odcinkach. Ale tego odcinka przecież ja nie będę go tak szybko kończył, tylko właśnie opowiem wam, co dzisiaj będziemy robili. Ponieważ w sumie dzisiaj nie przygotowałem niczego takiego... Mm, jakiegoś planu, który będę wam pokazywał. Dzisiaj po prostu tak o sobie pogramy na spontanie, tak jak prawie zwykle, ale to i tak jest spoko tak pograć. Jak widzicie, nie ma kamerki, co mam nadzieję wam nie przeszkadza, bo powiem wam tak, że po prostu jakby yy, ciężko mi jest kamerkę mieć, jak na przykład nagrywam odcinek o godzinie tej, mm, o godzinie dwudziestej drugiej, albo nie, dwudziesta trzecia jest, o, dwudziestej, o godzinie dwudziestej trzeciej po prostu jest ciemno, więc po prostu jakby y, kamerka moja nie jest tak bardzo wydajna i spoko, żeby ona działała w takich właśnie warunkach. Więc mam nadzieję, że te i tak wam się spodoba odcinek i że zostawicie lajka, subskrypcję i dzwoneczek. Y, z góry przepraszam, bo może się okazać, że na przykład kurka wodna, pies. Czekajcie. Dobra. Bo właśnie tak psy tutaj trochę szczekają i przez to właśnie chcę, żeby to tak było słychać. Dobra, tu nic nie ma. Y, nie jest, nic mi w sumie nie pisaliście, co jest związane z tym właśnie, y, z tym dziwny, z tymi dziwnymi drzewami w ogóle. Ja też jakoś bardzo tego nie szukałem, ale miałem nadzieję, że wy mi pomożecie w ogóle, co to jest i na czym to polega takie drzewo i czy Raft to jest jakaś gra fabularna, bo dla mnie to jest dziwne, że właśnie takie coś jest. O, jeszcze w tym odcinku wam po-, powiem parę rzeczy, ponieważ mm, jest taka sprawa, że odcinki teraz jest trochę gorzej dla mnie z tymi odcinkami i w ogóle, więc odcinki mogą się pojawiać trochę rzadziej. Rzadziej w sensie, że na przykład co kilka dni to naprawdę to, to się może stać, stać faktem, ale po prostu jakby nie mam jak tego zrobić lepiej, bo po prostu kurka wodna, tyle rzeczy mi tu wypadło. Dobra, walić tego kwiata. No, więc po prostu jakby nie mam tyle czasu, jest gorąco, nie mam kiedy odcinków nagrywać. I teraz tak jakby jeszcze mam sobie taką pracę, więc po prostu jest ciężko. Ale chciałbym, żeby te odcinki się pojawiały jak najczęściej, więc mam nadzieję, że zos-, zostaniecie ze mną i tak na dłużej, bo ja się bardzo staram. Dobra. I tu sobie na pewno musimy zasadzić sobie ładnie to. Cyk, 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 cyk. Cyk, cyk, wszystko ładnie, gitarka. Dobra, na pewno co musimy zrobić, to musimy sobie jeszcze wziąć tutaj ładnie, mm, wziąć, jak to się nazywa? Czerwone są się, a to, to nie są trujące. Można je zjeść?
Można zjeść, ale bardzo mało dają, więc jakby nie mają sens, nie ma sensu ich jedzenia. To mi się przynajmniej wydaje. Ała, ale się uderzyłem w nogę, kurka wodna. Dobra. I tak, i na pewno co w tym odcinku chciałem zrobić, to chciałem uciec z tej wyspy, bo jakby nie widzę sensu, żeby tu być dłużej na niej. Tylko jeszcze muszę na pewno sobie tutaj mój ekwipunek trochę opróżnić, żeby on lepiej wyglądał, żeby mi się też lepiej eksplorowało ten cały teren, żeby mieć tu większe po prostu możliwości. Proszę mi stąd. Bierzemy sobie plony ładnie. O, już mam w sumie dużo tych, tych moich ziemniaków, pyrek tak zwanych. I też, yy, no to ja wam mówiłem o tym, że te odcinki jakoś często się teraz nie będą pojawiały. Też chciałbym wam powiedzieć, że, że jakby, jakby, jakby to nie jest mojej winy, bo nie mam czasu po prostu, a ja naprawdę lubię wam nagrywać te odcinki i to sprawia mi wielką przyjemność. Dobra, yy... on tu mi, on tu mi, on tu mnie chce zjeść, ja tu widzę. Chce mnie ugryźć. Kokosy chciałem zjeść, to na pewno była jedną rzecz, którą chciałem zrobić. Się smażyło i jakby się nie usmażyło, dziwne. Oj, kurka wodna. Czekajcie, naduszę sobie tab i sprawdzę, czy coś możemy zrobić, jakieś nowe rzeczy. Trafiony skurczybyk jeden. Patrzcie, bo tu się buduje młotkiem. Boże. A ja nie wiedziałem o tym. Dobra, to w tym odcinku będziemy trochę tutaj budowali trochę tą moją y, większą wieżę. Sprawdzimy, jak to będzie działało. Kurka wodna. A ja tu już postawiłem. Czekajcie, bo to w sumie może działać tak. Czy my sobie po prostu... Aha, bo to szczelinę kosztuje. Bo wydaje mi się, że to może działać tak, że ja po prostu dam to tu. No, proszę mi iść stąd. Dam... No, kurka wodna. Dam sobie to po prostu tu. A. Nine, nine, dobra. Eee, no, nie jest zbytnio fajnie, teraz wam powiem.
Bo teraz zrąbałem z tym, jak tutaj postawiłem. Ja, ja nie chciałem tego serio tak postawiać, przez to trochę może gorzej to wyglądać, ale idziemy spać teraz. I aha, i mówiłem, że w sumie dlaczego też nie mam kamerki, więc to jest w sumie spoczko. Mhm. Dobra, więc możemy w takim bądź razie sobie już iść wypić trochę wody. Dobra, to sobie od razu też... Mam dużo miejsca, więc mogę teraz tu trochę poeksplorować. Ale tu jest fajna walka z tym rekinem, tak jakby... Tu jest jakaś rybka pływa. Ej, tu, tu jakaś rybka jest, co, co jest grane? Ej! Widzieliście to? Jakbyście teraz widzieli moją kamerkę i moją twarz, to byście się sami przerazili. Co grane? Czemu tak? Czemu tak? Ja cię kręcę. Ale się przeraziłem. No bo nigdy takie coś mi się nie wydarzyło w sumie we, we Rafcie. Pierwszy raz w życiu. Teraz wiem, że to nie mam na pewno brać. A jestem ciekawy. Drewniany dach, deska, yy, drewniana ściana, ogrodzenie z liny. Aha, napraw. Mogę na to wejść i tutaj sobie po prostu dać?
Nie, tak się nie da, szkoda. O kurka wodna. Więc w takim razie ja trochę tam pójdę jeszcze poeksplorować, bo widzę, że jakby nie, nie, nie zebrałem wszystkiego, co tu jest właśnie. Jakie rzeczy ma ta wyspa, a widzę, że ta wyspa nie jest najgorsza. A chciałem sprawdzić, co ona tu ma. A wiecie, zawsze się przyda tutaj sprawdzenie całej wyspy. I też w sumie wspominałem wam w ostatnim odcinku, że chyba kończę tą serię, ale znaczy tej nie kończę, tylko testera modów, ale jeszcze się tak zastanowię nad tym testerem, testerem modów, bo tam może być właśnie z nim różnie. Albo go właśnie skończę tę serię, albo nie, bo jeszcze Raft jest, Raft jest fajny, wam powiem, bo raz z Raftem jest inaczej, jak jest na przykład z tym testerem modów, bo tester modów to jest jakby, to jest podobne do farminga, więc jakby jest prawie to samo. Ma mało H P. Trochę głupio to trochę głupio z mojej strony, że tak robię, bo rekin by mnie walnął raz i już bym miał mało H P. Zepsuło mi się. Okidoki. Dobra, spadamy z tej wyspy, bo jakby nie chce mi się tu dłużej być. To co ważne, to zabraliśmy. Musimy teraz się kierować po inne ważniejsze rzeczy. Musimy celować wyżej po prostu. Iść dalej. W sumie mogłem stworzyć hak. Ja nie wiem po co. Dobra, niech będzie. A może tu jeszcze sprawdzę, czy coś tu mamy w ogóle. Frajer jeden. Dobra, spadam stąd. Nie chcę się tu już dłużej być, moi drodzy. Więc sprawdzamy sobie, gdzie jest ta kotwica. Usuwamy ją i lecimy stąd. O, i mamy rekinka ładnie. Chodź tu, głupi rekink. Albo sobie jeszcze tu zostaniemy chwilę może, bo póki jeszcze ta moja tratwa tu jakoś się trzyma na tej wodzie. Zostaniemy. Nie, odpadków to i tak mam dużo i to wszystkiego. Więc jakby... A wysp jest dookoła nas multum. Więc po prostu jakby nie widzę dużej tutaj potrzeby zostania na dłużej tutaj. <laughs> No, ale dziwne zdanie ułożyłem, ale okej.
Teraz sprawdzam sobie, co tu... Aha, miedź. Miedź jest... Nie miedź, to nie jest miedź, to jest po prostu... Chyba żelazo albo stal. To jest ważne, więc to biorę. Metal. Metal, o, metal jest, tak jak wspominałem, jest ważny. Moja tratwa ucieka? Nie ucieka, to sobie możemy tu jeszcze trochę odpłynąć w dół, sprawdzić. Ale to jest głęboko, ja nie wiedziałem, że to aż tak głęboko będzie. To jest dziwne w sumie. Dobra, ostatni raz nurkuję i stąd serio spadamy, bo... Jak widzicie, nie ma tutaj po prostu niczego ciekawego. Wszystko to, co jest, to, to już mamy, więc jakby wiecie, o co chodzi. Teraz jest najważniejszy plastik moim zdaniem. To jest mega ważna rzecz, plastik. Dobra, plastik. Więc moi drodzy, spadamy stąd, ale wydaje mi się, że już powoli będziemy też kończyli ten odcinek. Jeszcze w sumie sprawdzę, która jest godzina. Właśnie nie wiem, czy już kończy ten odcinek, a jeszcze chwilę wam może go dogram. Bo jak widzę, teraz się skończyła trochę ta burza na tej mojej tratwie, co jest też super rzeczą. Yy... Dobra, kierunek, lecimy stąd daleko. Kierunek jest otóż taki. Jestem ciekawy, czemu nie mogę właśnie na przykład tego zbudować. To mogę normalnie, a czemu... Dobra, dalej płyniemy stąd szybciej. Tak jak wam mówiłem, nie widzę sensu by dłużej bycia na tej wyspie. Ku przygodzie. I mogę od razu sobie tutaj zrobić też to. Yy, tutaj. Mam dużo plastiku, czy nie mam plastiku w ogóle? Mam trochę plastiku, dobra. Ale desek nie mam w takim razie. Lol, dziwne.
Deski to ja przecież zawsze miałem, nie wiem czemu jakby. Teraz mi trochę zginęły te deski z oka. Mm, to i to chciałem na przykład zrobić. Czemu to nie mogę zrobić tu? Czekajcie, bo może po prostu coś źle robię. Że tylko mnie rekin nie zjadł. Już jest rekin, dobra. Ale jest dużo rzeczy. Czekajcie, bo w sumie ja bym teraz zrobił tak, że po prostu bym stworzył sobie więcej tych siateczek, bo widzę, że to jest dużo tu. I te siateczki by się przydały. No ale mam mało rzeczy. Kurka wodna. Yy, dużo się dzieje. Kurde. Dobra, ale ja w sumie będę kończył ten odcinek, bo, bo właśnie dużo się dzieje, a chciałem, żeby... Chyba sam będę robił tutaj teraz niektóre rzeczy i sobie sprawdzę właśnie, jak to będzie wyglądało. Więc dziękuję wam za oglądanie, zostawiacie lajki, subskrybujcie, dzwoneczkujcie i widzimy się jutro w następnym odcinku. Jutro odcinek ze Minecraft, z, z po prostu z farminga, normalny odcinek z tego, z czego powstał mój kanał, czyli po prostu z farminga, więc zapraszam was do oglądania jutro i dzisiaj też w sumie do, do końca obejrzenia tego odcinka. No i widzimy się jutro. No. Więc elo moi drodzy i czekajcie, i dobra, i na razie.